Dzień dobry. Witajcie kochani w nowym vlogu. Dzisiaj mamy sobotę. Ja idę do pracy za chwilkę, ale mam jeszcze godzinę czasu i właśnie się wzięłam troszeczkę tylko tak za ogarnianie, bo, bo wiecie, wszystko leży. Pranko sobie tam posortowałam do prania, poogarniałam, bo już się wykąpałam, już się po, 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 po jak widzicie, przygotowałam do pracy i teraz sobie tylko chcę tu tak ogarnąć, że jak wrócę, to będzie w miarę ok i pozmywać naczynia i tak dalej, w kuchni porobić. E, tutaj Kleuśka, dzień dobry, tam pan Siwar, e, dzień dobry pani. <laughs> To jest mój Siwarek. No, dałam sobie wody do mojego kwiatuszka. Pięknie się prezentuje, jest taki dość y, pojemny. E, także bardzo ładnie się na stole prezentuje. Teraz sobie tylko, słuchajcie, pozmywam naczynia. Tu wszystko poogarniam i też lecę do robótki. Chciałam dzisiaj w ogóle sobie przemeblować ciutkę. E, i chciałam sobie zmienić te boki, co mam tutaj, te czarne, dać na różowe. I tak ładnie zrobić też fajnie różowo. No ale niestety e, cały dzień jestem w pracy, więc jak wrócę, zobaczę, czy mi się będzie chciało, albo zacznę i jutro skończę. Może tak. No albo jutro już od rana zacznę, nie? Chociaż te firany już chyba dzisiaj powieszę, żeby jutro mieć mniej pracy. I chciałam to łóżko dać tu pod okno, a stolik znów tam pod ścianę, bo jak wiecie, się robi jakieś ciasteczka albo coś, to ten stolik mi się przyda. Tylko tak sobie myślę, cholera, ale gdzie dam choinkę? Będzie trochę problematycznie, więc zobaczę, ogarnę. W tym roku może ją postawię gdzieś indziej, bo ona była w tym roku, w tamtym roku koło telewizora, może w tym roku dam tu gdzieś w róg. Pomyślę, pokombinuję. A teraz, kochani, ja uciekam posprzątać w kuchni i uciekam do pracy. My widzimy się, jak wrócę. Buziaczki dla Was. Mam nadzieję, że Wasz weekend jest przyjemny, fajny. Ja mam pierwszy weekend od dłuższego czasu właśnie, gdzie pracuję taką zmianę w sumie całodobową, jakby to powiedzieć, w sensie, wiecie, całodniową, bo wyjeżdżam za chwilkę i wracam dopiero o dziewiętnastej, więc dniówka jest z głowy, ale zawsze to trochę wcześniej niż o dziesiątej, nie? O, Siwar w kuwecie, bo właśnie wysprzątałam. One to tak mają. Wysprząta w kuwety, to albo Kleo, albo Siwar musi tam wchodzić. Ja czuję się dobrze, jeśli chodzi o ząbki. Język też mi się troszeczkę już zagoił. Jeszcze tak ciutkę, ciutkę odczuwam po lewej stronie ten język, ale jest ok. Miałam wczoraj trzy cztery chrosty z tej strony. Myślę, że przez to, jak on mi też odsuwał i wiecie, pod wpływem tego odkurzacza do wody, tak zwanego wężyka, i to wszystko tam musiało mi się okaleczyć. Ale dzisiaj jest już dużo lepiej niż wczoraj, a to jest najważniejsze. Kochani, ja uciekam sprzątać, widzimy się wieczorkiem.
Cześć, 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 cześć. Cześć, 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 cześć. Cześć, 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 cześć. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Edytka jest w domu. Edytka jest w domu. Witajcie, moi kochani. Witajcie, moi kochani. Dobra. Przestań śpiewać, dziewczyno. Przestań śpiewać. O, dzień dobry, kochani. Wróciłam z pracy, tak, oczywiście, no jakby coś mogło być inaczej, prawda? Wróciłam z pracy, kupiłam sobie e, pełnoziarnisty chleb tostowy, bo chcę jutro na śniadanie sobie zrobić zajebiste tosty. Czasem lubię takie tosty. Kupiłam sobie ten nadziewany szpinakiem, takie a la krokieciki. Na przyszły tydzień szyneczka, biała kiełbaska, ja sobie czasem smażę z ziemniaczkami na, na obiad. Marchewy. Jutro będę robić jedzonko. Kurczaczek też na jutro zrobię. Ach. Scypior. Zaraz będę jeść. <laughs> Ziemniaczki, żeby mieć też na przyszły tydzień do jedzonka. I takie oto sajgonki. I takie serki, to są z jalapeno w środku. Chili dip sosy nawet w środku tam jest. Więc takie ostrawsze coś. Mam dzisiaj ochotę. Jedno jabłuszko i rzodkieweczkę. Jutro sobie chcę też podgryźć, albo dzisiaj do sałatki. I słuchajcie, u nas jest taka akcja, która nie funkcjonowała niestety, że kupisz trzy, płacisz za dwie, nie? Ja, ja, ja. <laughs> Nie, nie zafunkcjonowało to, jak ja to kupiłam. I kupiłam sobie te świeczki. One były teraz u nas w tym tygodniu na akcjonę w promocji. Jabłko z cynamonem. Pachnie po prostu tak, że się zaraz tu posram. Kupiłam trzy. Ostatnie. Potem były jeszcze jakieś ze śliwką też na święta, ale ja nie wiem. Że takie to zakupy. Nic słodkiego, nic nie kupowałam. Ale zapomniałam, kurczę, patrzcie. <laughs> Ale zapomniałam sobie kupić holender jogurtu. Chciałam sobie jutro zrobić z jogurtem sałatkę po prostu, wiecie, jak to się nazywa? Sałatkę, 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 sałatkę ogórkową. Po prostu, wiecie, a la mizeria, tylko że ja sobie kroję ogórka. No to jest gurken salat, no. Ogórkowa sałatka z jogurtem, ale nie mam jogurtu. Lipa, lipa, lipa. Ale kupię w poniedziałek, to sobie zrobię w poniedziałek. No, także chowam to. Eee, Chowam sobie to. I sobie jutro <clears throat> właśnie zrobię warzywa. A dzisiaj sobie trochę tego usmażę, bo też muszę coś ciepłego zjeść. Więc tak, tak to zrobię. Okidoki. Dobra, to będziemy to teraz, słuchajcie, składać. I sobie zrobimy jedzonko. Jedzonko, jedzonko, jedzonko. No, a zanim to się upieczy, to to potrwa. Mhm. Dobra, odezwę się do Was, jak sobie tu porobię. Mm, bo to i tak się będzie piekło z pół godziny, to się odezwę. Hejka, kochani. Ja właśnie sobie zrobiłam taką ucztę, słuchajcie, że nie macie pojęcia. I co jest najlepsze, za chwilę leci The Voice of Poland na dwójeczce. I ja sobie tutaj robię, mam troszeczkę frytek, mam takie ym, jalapenos, serki jalapenos w panierce. I tam jest ser z jalapenos i właśnie te sajgonki, co Wam mówiłam. Mam dwie sajgonki, yy, mam takie trzy krokieciki. Mm, pycha. Te serki. I mam talerz swoich warzywek, które sobie będę po prostu teraz dogryzać. Ja lubię. Nie wiem, czy wy też tak jecie, ale ja bardzo lubię właśnie. Czemu ja tak migam? Mm. Kiedyś na przykład cebuli nie zjadłam, nie? Kiedyś tak cebuli czy coś nie jadłam, a teraz bardzo polubiłam i właśnie tak sobie jem. Rzodkieweczka, pomidorek, cebula. Mega. A to kupiłam dzisiaj.
A nawet kosmiczny ból gardła. Każdy ból gardła to neoanginowy ból gardła.
No fajne. Nie są takie ostre, jak myślałam.
Tabletki to szybka ulga. Działają przeciwwirusowo i przeciwbakteryjnie.
Myślałam, że będą bardzo ostre, ale nie. Jest okej. No i właśnie sobie to, słuchajcie, podjaduję. I się bardzo cieszę, <laughs> że fajnie mam cieplutki obiadek. W miarę, w miarę.
W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W miarę, w miarę to nawet smakuje, powiem wam. Ten sos był właśnie do tych jalapenos. Mm, to jest ser.
A w środku jest ta papryczka. Miałam ochotę, jeszcze nigdy tego nie jadłam. Mówię, a dzisiaj spróbuję. No, to i tak mój taki pierwszy posiłek i ostatni.
Pięciu kilometrów.
Bo przed pracą zjadłam tylko mm, taką małą kanapeczkę z serkiem białym. W pracy nic.
Kia.
I teraz sobie zjem te właśnie dwie sajgonki, te serki, te krokieciki, tych warzywek. Mmm, to dobre. Mega. Mega. No i teraz, słuchajcie, leci The Voice. The Voice, a ja lubię bardzo The Voice oglądać. Bardzo. Mhm.
Zdecydowanie podniósł u mnie poziom witaminy D. Mój lekarz będzie dumny.
Nie kupiłam sobie jogurtu. Chciałam sobie jutro zrobić sałatkę ogórkową. <clears throat> Ja sobie kroję ogórka, przyprawiam, daję do tego jogurt. To jest moja sałatka. Do jakiejś tam potrawy. Jutro zrobię sobie tego kurczaka. To będę miała na dwa dni. Kurczaka z warzywami w piekarniku. To mam zawsze na dwa dni. Wszystko razem oliwą, przyprawy. Na końcu majerankiem zasypuję do piekarnika na dwie godziny. Takie jedzenie, mówię wam. Przykład też daję to jabłko. Jabłko, marchewka, cebula, kartofle. Yy, marchewka, cebula, kartofle, jabłko. Można dać śliwki.
Nawilżające kremy do twarzy
No. Różnego rodzaju. Papryczkę można. No ja na przykład papryki nie, bo ja jej nie trawię za dobrze. Ja mam straszne <laughs> problemy po papryce, chociaż bardzo lubię paprykę.
Dzięki CeraVe
I sobie za często na nią nie mogę pozwolić.
przez cały dzień.
Ale
Odkryj nowość CeraVe i tłustej.
i tak pozwalam sobie. Bo lubię. <laughs> Dobra, kochani. Idę jeść, póki mam ciepłe. Wam nie będę tutaj za długo mlaskać i mówić i robić wam apetytu, bo tego nie chcę. Leci! The Voice of Poland!
Leku przeciwbólowego i
Edytka ma zajebiste jedzonko i ma The Voice. Hu, hu, hu. Ale zarąbiście. Jak ja kocham takie fajabent, nie? Koniec pracy. Ja pierdziulę. Jak ja kocham takie koniec pracy. Mam akurat czerwoną cebulę. Trzeba jeść dużo cebuli. Ja lubię. Mhm. To wszystko smaczne.
Dobra. Idę oglądać, bo leci The Voice. Buziaczki. Kochani, przerobiłam wam vloga. Au! No w ogóle jest późno. Jezu, czekajcie, bo ja spadnę. Ach, przerobiłam wam vloga, zajebistego vloga. Na pewno wam się spodoba. Dlaczego? Ponieważ on, ten vlog ma ym, takie troszeczkę przebłyski vlogmasa, wiecie? I chyba dam tytuł to jak prawie vlogmas. <laughs> Ym, ogólnie zjadłam, poszłam zmyć sobie makijaż i tak dalej, wypiłam sobie herbatę. Yy, udało mi się dzisiaj... O, nie mam miejsca, czekajcie. Usunęłam parę plików. Takie fajne pliczki miałam, że aż szkoda <laughs> usuwać. Yy, no i właśnie yy, taki, wiecie, vlogmas, yy, takie wejście chyba w świąteczną, słuchajcie, jak to się mówi, w świąteczny taki, wiecie, modus, no, nazwałabym. Aha, czekajcie, bo ja tu sobie słucham świątecznych muzyczek już, nie? No, jestem już ogólnie w piżamie. Dzisiaj tak śpię w tej bluzie, bo nie chcę tutaj grzać. Nie jest tak aż zimno, a nie lubię, jest, jak jest za ciepło, bo mi się lepiej śpi, jak jest chłodno. No i tak sobie. Słuchajcie, pomyślałam, że mam na jutro tyle planów, ale miałam odpoczywać. Ale chyba jutro zmienię firanki. Troszkę tutaj poprzemeblowywuję, tak mi się wydaje. Nie wiem, mam taką ochotę tu coś zrobić. Ale nie wiem. Zobaczę, jak się będę rano czuć, bo wiadomo, dzisiaj zaplanuję, a jutro może być całkiem inny dzień, słuchajcie. No i na pewno sobie e, chciałabym tutaj jutro posprzątać, porobić, pranko muszę zrobić, zjeść jakieś fajne śniadanko, e, no ogarnąć się i tak dalej, i tak dalej. Mm, bo dawno nie miałam wolnego takiego w domu. No taka prawda, no. Dawno nie miałam takiego wolnego czasu w domu sama ze sobą. Bo zawsze albo ktoś przyjeżdżał, albo ja gdzieś jechała, albo coś, albo coś, albo coś, albo coś. No tak. Także jutro mam to w planach porobić. Vloga wam przerobiłam. Ym, jestem zadowolona. Jutro wam go dodam. Poza tym macie jeszcze jednego vloga tam, gdzie jest z tym bigosem. Zróbcie bigos czy coś, to on też będzie online. Teraz nie wiem kiedy. Czy on będzie w niedzielę, czy on będzie w poniedziałek. Nie wiem. Ale ogólnie muszę teraz tak troszeczkę, nie mogę za bardzo wyprzedzać, bo mamy już prawie połowę listopada. I ja vlogmasy będę chciała robić y, też co dwa dni, bo codziennie nie dam rady dodawać. Może się zdarzy, że wrzucę coś codziennie, jakiś krótszy. No, to byłoby fajnie, nie? Ehm, postarałabym się, ale ciężko mi będzie vlogmasa codziennie dodawać. No ale zobaczymy. No może mi się uda jakieś krótsze, a codziennie, a jak nie, to co dwa dni to się postaram na sto procent. Oczywiście, jeśli wszystko się dobrze ułoży, tak? Mówię o komputerach, o internetach. Jeżeli nic tutaj nie będzie, wiecie, przeciwności losów, to jak najbardziej.
Ym, no i tak, no i nie mogę też za bardzo wyprzedzać teraz vlogów, bo wiecie, ja mam jeszcze tylko dwa tygodnie czasu i jest vlogmas, więc muszę być też na bieżąco z vlogmasem, więc ja będę vlogowała ostatniego listopada na następny dzień vlogmasa. Zacznę tak robić, że pierwszego grudnia będzie dzień z ostatniego listopada i to będzie pierwszy vlogmas. Chyba jakoś tak to zrobię, żeby to ogarnąć, nie wiem. No, także super byłoby, co nie? Ja się bym jarała, powiem wam, jak uhu, fiu, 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 fiu. Nie mogę się doczekać. I wiecie, mnie jara ten czas przed świętami, mnie nie jara y, czas samych świąt, że na przykład jest Wigilia. Ja Wigilię uwielbiam jeść. Tylko wtedy już jest koniec tych świąt. Ta Wigilia i te pierwsze święto, drugie to już jest koniec świąt. Wigilia jest dla mnie jeszcze taka wow, na pierwsze, drugie święto to już jest dla mnie takie mm, już się to kończy, nie? E, a ten cały okres świąteczny przed jest dla mnie, e, wiecie, takim napawaczem energii i strojeniem i tu, i tu. Także <laughs> zobaczymy, ale powiem wam, masakra, już znowu drugie święta w tym mieszkanku moim. Drugie święta już. No tak, bo mi, no, bo się we wrześniu przeprowadziłam. Także byłam święta tamte tu i te święta już też jestem tu. Prawdopodobnie wyląduję znowu u mamy, no ale yy, albo mama tu przyjedzie, no zobaczymy. Znaczy to jest tak, że będziemy mieć wspólnie, bo mama jest ze swoim partnerem i ja ich tutaj też zapraszałam chętnie, czy by chcieli, bo mój brat jest w Polsce, yy, więc go nie ma, no a drugi brat jest w Anglii, więc go też nie ma i tak dalej, a ja też nie dostaję nigdy urlopu na święta, żeby wyjechać do Polski. Poza tym, jakbym chciała jechać do Polski, to tylko wtedy, jak wszyscy się zjadą. Ja bym sobie życzyła i wszystkim to już powiedziałam, że moim marzeniem jest, byśmy spędzili wszyscy wspólnie znowu święta, ale wszyscy. Nie, że jeden tylko przyjedzie do drugiego, tylko wszyscy, a najlepiej w domu rodzinnym w Polsce. No takie było moje marzenie. Zobaczymy, może kiedyś uda nam się to zorganizować, żeby mój brat z Anglii przyjechał, ja, mama, moja siostra, mój brat też tu z Niemiec. No, zobaczymy. Na pewno nie będzie to łatwe, bo każdy ma rodziny, dzieci i inne prace i każdy ma inne, wiecie, ja na przykład mam zakaz, znaczy u nas jest po prostu szperę w, w grudniu na urlopy, bo pracuję w zawodzie jako sprzedawca i zawsze w sklepach jest, no, ale wiem, że jakbym pogadała z szefem, to za, jakbyśmy się wszyscy umówili, to na pewno udałoby mi się załatwić raz na dziesięć lat takie coś. Jak mój brat w Anglii też ma bardzo ciężko, w grudniu też ma ciężko z urlopami. Ten brat tutaj, co mieszka koło mojej mamy w mieście, on by dał radę, bo on ma zawsze w sumie bezproblemowo.
No i siostra w Polsce tak czy siak, no nie? Także mama też by załatwiła. Także tutaj chodzi bardziej o mnie i o mojego brata w Anglii. My mamy <laughs> przejebane. My zawsze mieliśmy przejebane i mamy przejebane. I będziemy mieć chyba całe życie. No my jesteśmy tacy. Ale myślę, że jakby się tak, wiecie, udało, że każdy by powiedział, dobra, to w tym roku na przykład zrobimy to i to, to dałoby się to załatwić. Wiecie, dla chcącego nic trudnego, zawsze da się coś załatwić. Ja bym, myślę, że z szefem pogadała, to by mi dał. Tak wiecie, na, na chama, nie? Ale mówię, to musi być z każdej strony. To musi być z każdej strony pewne, ale mi się ziewa, jestem już tak zmęczona, wiecie co, idę spać. Wiem, że ten vlog nie będzie za długi, ale to nic. Będzie jaki jest. Po prostu taki pracowity dzionek. Idę, słuchajcie, teraz yy, się już położyć, spać. Vlog się tam zapisuje, więc on niech się w nocy zapisuje. Yy, jutro rano się obudzę. No i się do Was odezwę i będziemy vlogować dalej. Także kochani, dziękuję Wam za tego vloga. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, z całego serduszka. Widzimy się jutro w nowym vlogu. Buziaczki dla Was, do juterka. Pa, pa!